Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję. Cześć, z tej strony TypowyGraczPo trzydzieści, oto kolejny materiał z cyklu Przypomnijmy sobie o Assassin's Creed trzy w wersji zremasterowanej na PlayStation cztery. Tak jak zakończyliśmy ostatni odcinek, tak samo zaczynamy i oczywiście przechodzimy do głównej misji, która znajduje się gdzieś tutaj poza tym pubem, tym hotelikiem, w którym zostaliśmy umieszczeni. A więc doszliśmy do jakiejś lokalizacji znajdującej się przy w jakimś forcie. No i dobrze, rozpocznijmy misję.
Thomas Hickey?
Who's asking?
Haytham Kenway.
Is that supposed to mean something?
Show some respect, boy.
Peace, Charles. William Johnson sent us in the hopes we might expedite your search.
I don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft.
Then why are you just lazing around?
Figuring out how to deal with those varlets.
I have an idea.
Well, let's hear it.
I'll kill the lookout and take up a position behind the guards. Uh, you two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. I have the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happened.
No dobrze, plan jest dosyć prosty, trzeba go tylko zrealizować. Wchodzi tutaj w tej grze element właśnie strzelania z broni skałkowej.
Wait for me to take the first shot.
A więc za każdym razem trzeba pamiętać też o tym, żeby tą broń przeładować, ponieważ oczywiście ona do strzału nie będzie gotowa od razu po pierwszej akcji. No niestety, ale wtedy broni automatycznej absolutnie jeszcze nie było. Dopiero pojawiła się gdzieś w czasach wojny secesyjnej, ale to nie jest w ogóle ta epoka. Okej, mamy tutaj kilku przeciwników do zlikwidowania. Muszę sobie wziąć muszkiet. No i dziesięciu, jako cel dodatkowy to jest właśnie dziesięciu muszę zlikwidować właśnie za pomocą broni palnej. No zobaczymy, czy to się uda. Ale te strzały są fantastyczne, ta, ten dźwięk tej broni. Kojarzą mi się oczywiście z takimi inscenizacjami, w których gdzieś tam widziałem właśnie jak używa się takich karabinów, jak długo trwa przeładowanie, jaki dźwięk wydają. Kiedyś mnie to bardzo interesowało, ponieważ interesowałem się wojnami, które były gdzieś za czasów właśnie napoleońskich, tudzież troszeczkę wcześniej w osiemnastym wieku. No ale chyba tutaj coś poszło nie tak, zrobiłem nie to co trzeba. No i cóż, trzeba się bronić, tylko tak, ja mam wybraną pięść, a chciałbym tutaj właśnie ten zwykły miecz. No i przypomina mi się oczywiście wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, gdzie trochę to czytelne dla mnie nie było i słuchajcie, już w pierwszym takim wątku mamy walkę z dosyć sporą ilością przeciwników i nie ma to jak wprowadzić gracza właśnie od razu na taką głęboką wodę.
Fall back! Fall back! We'll be safe inside!
What now?
We can blow the door with those. Go on, shoot 'em.
Tak, możemy też się posiłkować właśnie wybuchającymi beczkami, które są rozsiane w wielu miejscach w całym świecie Assassin's Creed trzy.
On with you, show them.
To także jest dodatkowy właśnie smaczek w tej grze. Oczywiście jest zaczerpnięty z poprzednich części, jednakże tutaj mamy pewien swego rodzaju większą swobodę w wykonywaniu tego i nie jest to też liniowe.
Guess they wasn't so safe inside after all.
No chyba coś za łatwo poszło, słuchajcie. No coś nie mogę podnieść.
Bet this'll fetch a pretty penny.
Save your looting for after we found Johnson's.
Lay down your weapons, and I'll consider letting you live.
I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner.
Nothing rightful about Mister Johnson.
I won't ask again.
Agreed.
No cóż, strzelmy jako pierwsi. A więc możemy oddać szybki strzał, słuchajcie, przytrzymując trójkąt, a to oznacza, że broń automatycznie też nie zostanie nam przeładowana. Trzeba będzie ją wyciągnąć, tudzież w wolnej chwili przeładować. Do tego będzie służył nam odpowiedni przycisk. No ale myślę, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy będę musiał się przyzwyczaić do tych wszystkich mechanik.
Your kind has no need for books and maps. Who put you up to this?
Never seen a person. It's always been dead drops and letters. But they always pay, so we do the jobs.
Well, those days are done. Tell your masters I said as much.
Ah!
Who should I say you are?
You don't. They'll know.
Haytham, this one's got some shot on him. You might want to be grabbing it on account of your pistol being parched.
No tak, zbieranie amunicji po pokonanych przeciwnikach to będzie chleb powszedni tak naprawdę, um, bo tak będziemy mogli sobie uzupełnić jedynie amunicję gdzieś w sklepach.
Back to the Green Dragon then. I need a treat.
No jak wiemy doskonale, no nie zawsze one będą dostępne.
Careful, gents. We've company.
Don't let go of the chest, Charles. We'll take care of this rabble.
Aj, nie trafiłem, słuchajcie. No chciałbym ten, tę dodatkową zawartość, chciałem powiedzieć, ten dodatkowy quest właśnie mieć zaliczony, czyli zlikwidować dziesięciu przeciwników właśnie za pomocą broni palnej. No ale widzę, że tutaj Haytham absolutnie nie bawi się w konwenanse.
Wait, them bodies is sure to have loot on them. Would be a shame to let it all go to waste.
Are you mad? In case you've forgotten, we're in the midst of something.
Aw, why's you always got to go and spoil the sport?
No i wychodząc właśnie już na tą tutaj przestrzeń, już widać różnicę między klasyczną wersją a remasterem, ponieważ w klasycznej wersji wydaje mi się, że nie było tego pola kukurydzy, absolutnie, były po prostu hmm, jakieś pola zaorane tak naprawdę, takie, które nie generowały dodatkowych, oj, dodatkowej roślinności, która mogłaby oczywiście nam spowolnić działanie. Ale to było dobre, słuchajcie. No widzę, że muszę oddać po dwa strzały. Zresztą przed chwilą było napisane, że muszkiety mogą sobie poradzić na e, większą odległość, natomiast zwykły pistolet skałkowy e, absolutnie nie. No, nie zważając już na to, że w rzeczywistości te pistolety były bardzo, ale to bardzo niecelne, więc e, wydaje mi się, że one były naprawdę e, przydatne na bardzo bliskiej odległości.
Come on now. It's just a few fools with knives. They ain't so tough.
It's not the scoundrels I'm concerned with.
No i dobrze, zobaczmy, gdzie teraz pojawią się przeciwnicy. Musimy eskortować oczywiście Charlesa Lee, który ma w swoich dłoniach specjalną skrzynkę z dokumentami, które należą, już teraz nie pamiętam, do tego templariusza, który nam zlecił w ogóle poszukiwanie tych danych.
No ależ to jest dobre, naprawdę. To była rewolucja w porównaniu właśnie z poprzednimi asasynami, całą trylogią Ezio, a także Assassin's Creed jeden. Ten model walki w tej grze. To jest sama przyjemność, słuchajcie. Już się nie mogę doczekać, jak wcielimy się w Connora. Oczywiście jego prawdziwego imienia wam teraz nie powiem, ponieważ musiałbym sobie połamać język. Natomiast chodzi mi o to, że on miał do dyspozycji taką siekierkę, która zwana była tomahawkiem i naprawdę jest to bardzo ładnie wyglądająca walka, taka, która naprawdę może się podobać wszystkim fanom czegoś takiego. No dobrze, podniosę sobie ten muszkiet, słuchajcie, widzę, że tam, o właśnie, na dachu stoją przeciwnicy. Pytanie, czy stąd mogę go ściągnąć? Raczej nie. Troszeczkę bliżej sobie stanę. No więc właśnie, jeden strzał i nie ma żadnego problemu. A na, do tamtego yy, wejdę sobie. Oj, trafił we mnie. Wejdę sobie yy, tradycyjnie.
That seems to be the last of them.
Oi! Mister Johnson's gonna need to double my pay after all this if he expects me to keep at his side.
There you are.
My thanks, Master Kenway. Now, tell me what it is you need.
The images on this amulet, are they familiar to you? Perhaps one of the tribes has shown you something similar.
It appears Kanien'kehá:ka in origin.
Can you trace it to a specific location? I need to know where it came from.
With my research returned, perhaps. Let me see what I can do. Thomas!
What?
Rent yourself a room. And a bath as well. I suspect we'll be here for a while.
Evening, gentlemen.
Charming.
Oh, peace, Charles. He'll grow on you.
Oi! Catherine, you fussock! Get back here! Taddy needs a drink.
How fares the search?
Maths and maps are not cutting it.
What of your local contacts?
We'll need to earn their trust before they'll share what they know.
<clears throat> I have an idea on how we might be affecting that. There's a man who's taken to enslaving natives. Rescue 'em, and they'll owe us.
Do you know where they're being held?
Afraid not.
Benjamin Churchwill. He's a finder and a fixer. He's also on your list.
And there I was, wondering whom I might solicit next. Well done.
A więc i to zadanie sobie zrobimy w tym odcinku. Sam jestem ciekaw, jak to dalej będzie przebiegało. Um, niestety tutaj biegać nie można po tej tawernie, nie wiem dlaczego. Przypomina mi się od razu Red Dead Redemption dwa, gdzie w swoim obozowisku nie mogliśmy biegać. To było naprawdę frustrujące, a szczególnie w momencie, kiedy grało się w Assassin's Creed Odyssey, gdzie tak naprawdę nasz główny bohater biegał szybciej niż w poprzednich asasynach.
Wonderful. Charles?
Sir?
Seems like we're not the only ones looking for Mister Church.
Damn it, he could be anywhere. What do we do?
We find him. Come. I'll show you how.
No, bardzo są fajne, fajnie zrobione te cutscenki reżyserowane. Zresztą Hitam jest bardzo kulturalną osobą, pomimo tego, że jest templariuszem i ma, że tak powiem, swoje za uszami.
No a teraz zobaczcie, przed nami misje tak zwane podsłuchujące. Będzie ich naprawdę dużo w tej części gry i powiem wam, że nigdy ich nie lubiłem. Ale jedną z najgorszych rzeczy, jakiej nie lubiłem w Assassin's Creed trzy, to przechodzenie kanałów, aby odblokowywać szybkie podróże. No ale do tego jeszcze sobie dojdziemy. A więc za każdym razem musimy znaleźć gdzieś miejsce, gdzie możemy się ukryć albo wtopić właśnie w tłum mieszkańców, aby móc podsłuchiwać właśnie w tym zaznaczonym na ekranie polu.
Truly a shameful display.
Gorzej będzie, jak N P C zaczną się gdzieś przechadzać, no to wtedy będziemy musieli albo im dotrzymywać kroku na odpowiedniej odległości, albo z góry zobaczyć, w jakim kierunku oni zmierzają, aby by móc gdzieś stać tak, aby lawirować między nimi.
Start questioning those in the I'm headed for higher ground.
No okej, a zatem wydaje mi się, że teraz będzie pierwszy punkt widokowy do odblokowania. Pytanie, gdzie to będzie? A więc to jest iglica jakiegoś kościoła. No i zobaczymy, jak tutaj będzie przebiegała wspinaczka. Jak szybko tak naprawdę wejdziemy sobie na sam szczyt. Ale myślę, że to będzie naprawdę sama przyjemność, aby tam się dostać. Zresztą zobaczcie sami. Pytanie, czy to jest kościół tak naprawdę, bo tego pewien nie jestem. No ale wygląda, jakby był.
Time to take a listen. With luck, one of those people knows what became of Benjamin.
No dobrze, skok tradycyjnie do sianka, a tym razem to jest, nie jest sianko, tylko jakaś zebrana trawa, liście w wozach, oczywiście rozmieszczonych w odpowiednich miejscach przy właśnie tych punktach odblokowywania mapy. No ale dobrze, mamy kolejne zadanie do podsłuchi-, do podsłuchania tych osób i teraz gdzie by tutaj się przedostać, aby nie wykryli mnie?
Decline in character.
Indeed. All manner of arifs and natty lads now walk the streets. Why, just earlier today I had a run-in with some.
Do tell. It was down by the church. A group of men comes rushing through when one of them suddenly falls to the ground, all torn up. I thought about going to see if he needed help, but a look from one of them changed my mind.
Probably for the best. Those aren't the sort of people you want to get mixed up with.
No dobrze, zatem idziemy szukać kolejnej wskazówki. Przy okazji sobie troszeczkę pozwiedzamy Boston, który naprawdę wygląda tutaj atrakcyjnie. O rany, teraz to są żołnierze. Słuchajcie, oni są bardziej podejrzliwi. I nie wiem, czy dobrze robię w ogóle idąc tędy, ale chciałbym tutaj w tę grupę wejść.
I've asked the criers, but they all plead ignorance. Bugger that! They're lying! Aye. Well, what can I do? Threats light off them and I'll not deign to grovel.
No i nie wiem, co tu się teraz wydarzyło, słuchajcie, ale zauważyli mnie. Ten żółty wskaźnik u jednego z żołnierzy wypełnił się zbyt mocno. No kurczę, oni w-, idą w moją stronę. No to coś czuję, że to zadanie akurat nie, nie wyjdzie mi. No i tak jak mówiłem, ten punkt podsłuchiwania już nie jest aktywny, więc muszę znaleźć kolejny. On znajduje się w tym miejscu. No i zobaczcie, ci żołnierze sobie spacerują, a my mamy tutaj wóz właśnie z sianem, abyśmy mogli się schować w nim i podsłuchiwać. Tylko do pewnego stopnia oczywiście, no bo zauważcie, że oni się cały czas przemieszczają, więc będziemy się tutaj kręcić tak w koło Macieju.
Nice quiet place to do the deed. From what I hear tell, his work usually involves quite a bit of screaming.
Which reminds me, you'd best not find any
Good call, that.
No więc właśnie, to trzeba tak naprawdę wyczuć, czy idziemy w dobrym kierunku, czy tak naprawdę mm, dobrze odczytujemy ich ruchy. No i też człowiek tak naprawdę nie ma czasu na czytanie tego, co tam jest napisane, ponieważ musi <laughs> zająć się planowaniem tego, jak tutaj się ukryć przed żołnierzami.
Plead ignorance.
No więc właśnie, kolejna możliwość upadła. Ale spokojnie, tam jeszcze coś widzę na minimapie.
I asked if I could help, and they waved me away. Insisted it was all under control.
How odd. Did they say what had happened?
No. Only that it was a trifling matter, and he'd be returned home soon. There was some blood, though, so I wonder if it wasn't more serious than they let on.
Where were they taking him?
Towards the hilltop. Perhaps there's a doctor at the fort.
No okej, czyli mamy już jeden konkretny cel.
See, Charles? We'll have the church in no time, just as I said we would.
If I might ask, sir, where did you learn to do all this?
It is a requirement when you are raised in the manner that I was. Perception is fundamental to the order. It guides the feet when running and climbing, informs the hands when striking and fighting. But most important, it transforms the senses, and we begin to know the world in a different way.
No ciekawe wskazówki tutaj Charlesowi Lee opowiada właśnie Haytham Kenway. No rzeczywiście, co do jego dzieciństwa i to, jak był wychowywany, no to serdecznie was zapraszam do lektury, czyli Assassin's Creed Porzuceni. Tam dowiecie się wszystkiego na temat, jak Haytham stał się tym człowiekiem, jakim jest zaprezentowany tutaj w grze. Więc <clears throat> przepraszam za mój głos. Więc dla każdego fana myślę, że to jest pozycja obowiązkowa. No ale my się zajmijmy teraz zadaniem. No i dobrze, muszę pozostać niezauważonym, tylko tak, na dole są żołnierze, a ja się muszę przedostać gdzieś w okolice drugiego końca tego budynku przed nami. O rany, nie trafiłem. No tak, czyli muszę tutaj zejść na dół, tylko mam nadzieję, że żaden z żołnierzy mnie teraz nie zauważy.
Locked. Hmm. I'll have to find the key. Wait here.
Okej, tutaj mamy jednego strażnika, do tego na końcu tego pomostu muszę się dostać. Tutaj po prawej jest kolejny. Wiecie co, no chyba czas zapolować na jednego. O rany, zauważyli mnie. No tak łatwo jak w Assassin's Creed dwa już tutaj nie jest, słuchajcie. Tam mogłem dosłownie dokonać likwidacji tuż obok odwróconego przeciwnika, on i tak nic nie usłyszał. A tutaj już tak nie jest. No i zobaczmy, co się za chwilę wydarzy.
Why must you always make these things so difficult, Benjamin? Merely provide me with recompense, and all shall be forgiven.
I'll not pay for protection I don't need.
Clearly, you do require protection. Else we wouldn't be here. How very gauche. Now, what shall we do about our guest?
Maybe I take his hands, put an end to his surgery. Maybe I take his tongue, put an end to his waggling. Or maybe I take his cock, put an end to his fucking us.
So many options. I can't possibly decide. Take all three.
Now, hold a moment. Perhaps I was hasty in refusing you earlier.
I'm so very sorry, Benjamin, but that door has closed.
Be reasonable, Silas.
I rather think I was, but you took advantage of my generosity. I won't be made a fool a second time. <sighs> I fear I lack the constitution to bear witness to such barbarism. Come find me when you're finished, Cutter.
You'll regret this, Silas, do you hear me? I'll have your head!
No. I rather think you won't.
No cóż, chyba trzeba się pośpieszyć.
Like yourself. Quiet now. I need to concentrate on me work.
O rany, chyba nie wyszło mi. No więc tak. No dobrze, spróbujmy jeszcze raz. Mam nadzieję, że za daleko mnie nie wyrzuci, tylko gdzieś do tego momentu już po tej całej, e, o właśnie, e, cutscence. Raz, dwa, trzy i... No i po robocie.
Who... Who are you?
Haytham Kenway, at your service.
I... I don't understand. Why are you here?
Uh, walk with me, Mister Church, and all will be explained.
A po co nam ten jegomość i e, co się dalej wydarzy? Oczywiście e, zobaczycie to w kolejnym odcinku, więc ja wam serdecznie dziękuję dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał, że razem ze mną tak będziecie się dobrze bawić właśnie przy tej grze w wersji zremasterowanej. Kolejny odcinek planuję na za kilka dni. Trzymajcie się, cześć!